W zastępstwie pani skarbnik, panią Renatkę Noszczyk. Witam panią Ewę Ginter, też w zastępstwie jako obsługę Rady. Witam wszystkich radnych, witam pana, który nas dzisiaj obsługuje, informatyka. Porządek dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy, otwarcie 46. sesji Rady Gminy Niegowa i stwierdzenie prawomocności obrad. Drugi, ustalenie porządku obrad. Trzeci, powołanie Komisji Uchwał i Wniosków. Czwarty, podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Niegowa na lata 2020-2033. Piąty, przyjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na rok 2022. Szósty, zamknięcie obrad 46. sesji Rady Gminy Niegowa. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku sesyjnego, trzeciego, powołanie Komisji Uchwał i Wniosków. Do Komisji Uchwał i Wniosków proponuję radnego pana Józefa Gromadę. Czy pan radny wyraża zgodę?
Wyrażam.
Dziękuję. Proponuję pana Łukasza Kitalę. Czy pan Łukasz Kitala wyraża zgodę?
Wyrażam.
Dziękuję. Proponuję Ryszarda Chalabowskiego. Czy pan Ryszard wyraża zgodę?
Wyrażam.
Dziękuję. Komisja w składzie: pan Józef Gromada, pan Łukasz Kitala, pan Ryszard Chalabowski. Proszę o ukonstytuowanie się komisji i po ukonstytuowaniu przewodniczącym Komisji Uchwał i Wniosków pan Józef Gromada, członkowie pan Ryszard Chalabowski, pan Łukasz Kitala. Poddaję pod głosowanie przez listę takiego składu komisji podanego. Bardzo proszę.
Beza Jan. Dutek Mariusz.
Jestem za.
Gromada Józef, jestem za. Chalabowski Ryszard. Jaskuła Ryszard.
Jestem za.
Kasznia Zofia.
Jestem za.
Kitala Łukasz.
Jestem za.
Maligówka Andrzej.
Jestem za.
Mizgała Stanisław. Morel Stanisław.
Za.
Nocór Mateusz. Resiak Andrzej.
Za.
Wójcik Marian.
Za.
Dziękuję. Za przyjęciem przedstawionego składu Komisji Uchwał i Wniosków głosowało 13 radnych za. Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do kolejnego punktu sesyjnego, czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Niegowa na lata 2022-2033. Proszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Niegowa w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Niegowa na lata 2022-2023. Punkt pierwszy, paragraf pierwszy. Zmienia się wieloletnią prognozę finansową Gminy Niegowa wraz z prognozą kwoty długu i spłaty zobowiązań na lata 2022-2023 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi, punkt drugi. Zmienia się wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Niegowa zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf 3, punkt 3. Objaśnienia wartości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Niegowa na lata 2022-2023 stanowią załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf numer 4, punkt 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Niegowa i punkt 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy do przedstawionego projektu uchwały radni mają propozycje, pytania, wnioski? Nie widzę. Poddaję przedstawiony projekt uchwały pod głosowanie przez listę.
Beza Jan. Dudek Mariusz. Gromada Józef, jestem za. Chalabowski Ryszard.
Jestem za.
Jaskuła Ryszard. Kasznia Zofia.
Jestem za.
Kitala Łukasz. Maligówka Andrzej. Mizgała Stanisław. Morel Stanisław. Nocy Mateusz. Resiak Andrzej. Wójcik Marian.
Dziękuję. Za przyjęcie przedstawionego projektu uchwały głosowało 13. Przepraszam. Jeszcze raz.
Jeszcze raz może przeczytać.
Może właśnie jeszcze raz. Nie, to przeczytaj jeszcze pana Artura. Dobrze.
Sokół Artur.
Dziękuję bardzo. Za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały głosowało 14 radnych za. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku sesyjnego. Piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na rok 2022.
Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Niegowa w sprawie zmiany budżetu gminy na rok 2022. Paragraf 1 punkt 1 w uchwale Rady Gminy Niegowa nr 36 łamane przez 263 przez 2021 z dnia 29.12.2021 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy na rok 2022 dokonuje się następujących zmian. Punkt pierwszy. Zmienia się dochody budżetu gminy Niegowa zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Zmienia się wydatki budżetu gminy Niegowa zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi, punkt drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Niegowa. I punkt trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Czy do przedstawionego projektu uchwały radni mają zapytania, propozycje lub wnioski?
Może pan wójt wyjaśni to, co jest.
No proszę, kto się zgłasza, to proszę.
Chciałem prosić.
Kto zgłasza?
Ja zgłaszam, niech pan wójt wyjaśni, bo o co chodzi.
No trzeba zgłaszać, dlatego że sesja jest nagrywana. Dlatego proszę nie... Pani musi wiedzieć, kogo zapisać.
Ja mówię do pana wójta. Panie wójcie, prosiłbym o wyjaśnienie tego
Bardzo proszę, dziękuję.
dochodów i wydatków z czego.
Bardzo proszę pana wójta. Czy jeszcze ktoś ma pytania z radnych? Nie widzę. Bardzo proszę, panie wójcie.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Szanowna Rado, jeżeli chodzi o zmiany budżetu, które następują na dzisiejszej sesji, dotyczą one tylko i wyłącznie wydatków bieżących, wydatków przeznaczonych na koszt obsługi kredytów, jakie posiada gmina Niegowa. Jak informowałem podczas prac komisji, gmina Niegowa 2 lata temu wystąpiła z powództwem o odszkodowanie do poprzedniego podmiotu gospodarczego, który dokonywał wywozu nieczystości odpadów z terenu naszej gminy za, z naszym zdaniem, niezgodne z przepisami zerwanie umowy, czego skutkiem było poniesienie przez nas wszystkich kosztów o prawie 400 tysięcy złotych, bo z takim powództwem wystąpiliśmy, 400 tysięcy więcej niż pierwotnie zakładała umowa z zakładem komunalnym z Zawiercia. Po prawie 2 latach toczącego się procesu prawomocnym wyrokiem sądu zostało zasądzone na rzecz gminy Niegowa 300 ponad 57 tysięcy złotych. Pieniążki te już wpłynęły na nasz rachunek.
I w związku z powyższym, że sytuacja na rynku, jak widzicie, kredytowym przedstawia się dość dynamicznie i na niekorzyść kredytobiorców, a mianowicie w związku z podwyższeniem stóp procentowych koszt obsługi kredytu wzrósł kilkukrotnie. Chcę tylko powiedzieć, że w projekcie budżetu, który przyjmowaliśmy w zeszłym roku, kwota ta szacunkowo wynosiła około 150 tysięcy złotych na cały rok. My po zamknięciu miesiąca lipca, no już po drodze podnosiliśmy tą kwotę obsługi naszego zadłużenia. Mamy już ponad 300 tysięcy wydatkowanych środków na ten cel, a szacunkowo, zakładając, że te kwoty, stopy procentowe nie zostaną podniesione, szacujemy, że może być to kwota w tym roku ponad 600 tysięcy złotych, czyli 4 razy więcej niż zakładaliśmy na początku roku. Tak się sytuacja zmieniła na niekorzyść. W związku z powyższym tą kwotę zasądzoną w całości musimy przeznaczyć na nasze wydatki bieżące związane z obsługą naszego zadłużenia, no bo nie ma innej po prostu możliwości. Musimy zapewnić wypłacalność, jeżeli chodzi o nasze zadłużenie z lat poprzednich. To jest jedna, jedyna zmiana, jaka jest w budżecie podczas tej sesji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę, przez listę.
A jeszcze chciałem się dopytać Pana Przewodnicząca, jest jakiś termin teraz, że ta sesja jest nadzwyczajna i nie mogło to poczekać? Termin nas goni, czy...
Tak, w wieloletniej prognozie finansowej naszej gminy w poprzedniej uchwale dokonaliśmy również zwiększenia środków o ponad 200 tysięcy złotych na wykonanie drogi naszej gminnej w miejscowości Mzurów. Jesteśmy po otwarciu ofert i po wyborze oferty. Pierwotnie mieliśmy na ten cel przeznaczone ponad 1 100 000 złotych. Mamy tam ponad 900 tysięcy złotych dofinansowania z Funduszu Rozwoju Dróg. Najtańsza oferta po negocjacjach, które były nawet przeprowadzone, jest lekko ponad 1 300 000 złotych. Termin podpisania umowy mamy na wtorek, po długim weekendzie teraz, więc musieliśmy tą sesję, zważywszy na to, że gonią nas terminy, musieliśmy zwołać jak najszybciej, żeby móc podpisać umowę i firma będzie mogła przystąpić do prac po przekazaniu placu budowy. Oczywiście jeszcze po wykonaniu tam instalacji nowej wodociągowej, ponieważ w miejscu, gdzie będziemy wykonywać tą drogę, jest już na ukończeniu projekt budowlany wymiany całej nitki wodociągu, który jest wykonany w zdecydowanej większości ze szkodliwego azbestu. W ramach wspólnego postępowania przetargowego na wymianę wodociągów w 4 miejscowościach finansowanego z rządowego programu Polski Ład.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Poddaję przedstawiony projekt uchwały pod głosowanie przez listę.
Beza Jan. Dudek Mariusz. Gromada Józef, jestem za. Halabowski Ryszard. Jestem za. Jaskuła Ryszard. Kasznia Zofia.
Jestem za.
Kitala Łukasz. Malibórka Andrzej. Mizgała Stanisław. Morel Stanisław. Motyl Mateusz. Lesiak Andrzej. Sokół Artur. Wójcik Marian.
Dziękuję bardzo. Za przedstawionym projektem uchwały głosowało 14 radnych za. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku sesyjnego, szóstego. Zamknięcie obrad 46. sesji Rady Gminy Niegowa. Serdecznie dziękuję za udział w Radzie panu wójtowi, dziękuję pani Renacie, dziękuję pani Ewie, dziękuję radnym, dziękuję obsłudze Rady panu Mirkowi. Zamykam 46. sesję Rady Gminy Niegowa. Dziękuję za udział.